Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu zrobić taki wstęp do wszystkich moich wykładów dotyczący, dotyczący surowców zielarskich, dotyczący przygotowania tego surowca zielarskiego, jakie mamy surowce zielarskie, o co tutaj w ogóle wchodzi. Ponieważ używa się różnych, różnych nazw, już szczególnie jak jest łacina używana, to już każdy się w tym gubi. A potem opowiem, w jaki sposób należy je przygotowywać. Co to znaczy zaparzać, co to znaczy infuzjo, co to znaczy gotować, dekoktum i tak dalej, i tak dalej. Czyli dokładnie opiszę panu, Państwu i pokażę namacalnie, jakie są surowce zielarskie, jak powinny być przygotowane, czym się powinny charakteryzować i potem jak je przygotowujemy przed spożyciem. Zapraszam wszystkich na wysłuchanie tego materiału. Może być naprawdę ciekawy. Zacznę oczywiście od surowców zielarskich. Tutaj mam piękny, piękny kwiat, kawałek rośliny. Nie tylko kwiat, bo tu jest także łodyga. Jest to roślina klipdaga, popularnie nazywana, czyli lwia grzywa. Chciałbym Państwu powiedzieć troszeczkę, jak ona była suszona. Proszę zobaczyć, jakie ma intensywne kolory. Jest to ziele, które było pozyskane na jesień. Późną jesienią jest, zerwaliśmy około połowa listopada, to była jeszcze w listopadzie było ciepło w zeszłym roku. I proszę spojrzeć na kolorystykę tego ziela, jak jest intensywnie zielone. Kwiatki są takie czerwone, można by powiedzieć ciemno-pomarańczowe, wpadające w czerwień. Dlaczego to jest ważne, ta, ta kolorystyka? Dlatego, że my jak suszymy surowce zielarskie, to pochodzi z moich upraw, ta klipdaga, jak suszymy surowce zielarskie, to staramy się suszyć je w bardzo niskich temperaturach, to znaczy nie przekraczamy trzydziestu stopni. Oczywiście to suszenie trwa dużo dłużej i niestety no, nie da się tego przyspieszyć. Zawsze proces suszenia to jest pewien określony, określony czas. Większość ziół, przede wszystkim tych nietrujących, suszy się w niskich temperaturach. Są rośliny, takie jak na przykład żółty zawilec lub inne, suszy się w bardzo wysokich temperaturach, to znaczy pięćdziesiąt plus. Wtedy na przykład tak jak, tak jak się żółty zawilec pozbywa się laktonów, które są z kolei silnie trujące. Tego tematu nie będę za bardzo dotykał, będę starał się omawiać zioła nietrujące. I proszę zobaczyć, Kolorystyka tego ziela jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Zapach też jeszcze jest, chociaż klipdaga sama w sobie nie pachnie, tylko kwiaty pachną. Jest to ziele majestatyczne, potężne, wielkie takie. I wysuszyć je nie jest łatwo, dlatego że łodyga, czyli caulis, tutaj też nazewnictwo od razu przypomnę łacińskie jakie jest, czyli mamy tak, łodygę, caulis, mamy kwiat, to są te, o to jest kwiat, sam kwiatuszek. My wszystko nazywamy takim jakby kwiatem, ta szyszka jest takim jakby kwiatem. Tro, troszeczkę jest to mylne nazewnictwo, jednak nie będę wchodził w szczegóły, bo tutaj nie o to chodzi. Natomiast ja jak używam, to używam całej tej szyszki, nie wyrywam kwiatów poszczególnych, tylko traktuję je jako całość. Tak samo tutaj mam dipsacus, czyli szczeć. To jest też taka szyszka, z której wystają takie różne kwiatuszki, ale ja traktuję tą szyszkę jako cały kwiat. Może nie jest to bardzo profesjonalnie, ale ułatwia y, przygotowanie surowców z, z tych kwiatów. Tak więc tutaj mamy caulis, czyli łodyga, kwiat, czyli flos po łacinie. Teraz pokażę inne ziele. Tutaj pokażę Państwu także, jest to ziele, które wyrosło na moich plantacjach. Jest to salvia miltiorrhiza, tak zwana szałwia czerwonokorzenna. Każdy, kto stosuje medycynę chińską lub ją zna, no oczywiście myślę, że miał do czynienia z tą rośliną. Korzeń jest naprawdę intensywnie czerwony, bardzo ładny w całości. Tutaj widzimy też łodygę, caulis i tu jest korzeń, czyli radix. To nie jest kłącze, tylko jest to korzeń. Proszę zobaczyć, takie lutkie, malutkie ma jeszcze korzonki wokół tego, wokół tych grubszych. Bardzo ładnie zasuszony surowiec. Pięknie się kruszy. O, widać, jak smakuje. Jest taki lekko gumiasty. Bardzo intensywny smak ma szałwia, bardzo specyficzny. Smakuje dużo lepiej niż tą, którą zakupuję w różnych hurtowniach. I ma silny zapach. To jest szałwia czerwonokorzenna, salvia miltiorrhiza. Nie mylić z szałwią Przewalski. Tutaj obok mam następny materiał zielarski, którym jest ashwagandha. To jest jedna z najmniejszych roślin, jaka wyrosła u mnie na działce, jednak była dosyć późno posadzona, dlatego jest słaba. Generalnie ashwagandha u mnie sięga około metra. Jest to duży taki, piękna taka roślina z dużymi liśćmi, bardzo drobniutkie kwiatuszki ma, które potem robią się, zamyka się taka torebeczka i w środku czerwienieje, w środku są nasionka. I tutaj mamy tak, widzimy caulis, czyli łodyga, liście, czyli folium A tutaj mamy korzeń, czyli radix. Kwiatu niestety nie widzę. No, czyli to są różne surowce zielarskie. To jest roślina, która także u mnie wyrosła i była suszona w bardzo niskiej temperaturze, nawet dwudziestu stopni nie przekraczała. Też pachnie, mimo że, że, że ashwagandha ma bardzo specyficzny zapach, powiem tak, nawet komary uciekają od niej. Dopóki jej się nie uprawia, to nikt nie wie, jak, jak ona pachnie. To jest ashwagandha. Tutaj chciałbym pokazać Państwu ciąg dalszy klipdagi. Klipdaga to jest dosyć duża, majestatyczna roślina. Pokazuję teraz, oczywiście ona się nie mieści w naszym kadrze. Ma około dwa do dwóch i pół metra. Tutaj te kwiatki, prawda, zostały ułamane. O, stąd to było. O, i tutaj widzimy, są te szyszki, kwiatki w tych szyszkach, czyli mamy flos. Ja stosuję jako szyszkę, jako cały kwiat stosuję. Zawsze uważam, że zastosowanie materiału zielarskiego takiego jako całej rośliny jest zawsze lepszy. Oczywiście one mają odrębne działanie inne, kwiat ma inne działanie, bardziej zewnętrzne, szybkie, takie natychmiastowe działanie. Korzeń natomiast danej rośliny działa inaczej, wolniej i wchodzi na podstawy schorzenia, na podstawie dysfunkcji. Więc to też ma znaczenie, tylko to jest na pewnym już na innym poziomie. Tak więc kwiat, czyli flos, kaulis, czyli łodyga, folium, liść. I tutaj Państwu pokażę korzeń w tej wielkiej roślinie. To jest korzeń radix naszej klipdagi. Proszę zobaczyć, jaka piękna. Ona jest intensywnie zielona. Kwiaty są takie pomarańczowo-czerwone. Bardzo dobrze jest wysuszona. Słychać zresztą, jak to wszystko szeleści. Jest naprawdę wysokiej jakości. Roślina wspaniale działa zresztą. Sam ją stosowałem na, wielokrotnie na różnego rodzaju dysfunkcje takie nerwowe. Doskonale reaguje z alkoholem, ale także z olejem. Z olejem w oleju najlepiej działa kwiat. Dobrze, czyli mamy surowce zielarskie. Tutaj chciałem Państwu dalej pokazać następną roślinę, jaką, jaką mamy. Są to bazie już tegoroczne. E, oczywiście tutaj jest łodyga, kaulis jednoroczna, e, taka e, gałązka. E, tutaj mamy kwiatuszek, czyli flos, nazywamy je koćki. I mamy tu dwa surowce zielarskie. Kwiat inaczej działa, kaulis inaczej. I tu jeszcze mamy na tym, na tej gałązce mamy jeszcze korę, czyli korteks. I z wierzby, to jest Salicis alba, cortex salicis alba, czyli kora wierzby białej. Stosujemy ją na różnego rodzaju stany zapalne. Jak każdy wie, że wierzba zawiera kwas salicylowy. Tak, czyli kwiat, kora, kaulis.
I jeszcze do tego flos. Chciałem Państwu tutaj pokazać kłącze, czyli rhizoma, kłącze imbiru. To jest imbir lekarski, officinalis, podobno ekologiczny. E, ładnie wygląda, pachnie ładnie, bardzo długo się przechowuje. Ma tutaj takie różnego rodzaju e, już pączki puszcza, czyli prawdopodobnie jakbym go wsadził do ziemi i mocno podlewał, to by wyrósł. E, to jest kłącze, rhizoma. I proszę nie mylić z korzeniem. Korzeń, tak jak tutaj na przykład jest w aszwagandzie, ewentualnie w szałwi, w szałwi czerwonokorzennej, salvia miltiorrhiza, to jest korzeń, to jest kłącze. Jeżeli używamy na przykład rdestowca ostrokończystego, potocznie nazywanego rdestem japońskim, sachalińskim lub czeskim, mamy także kłącze. Oczywiście każdy mówi korzeń, bo to korzeń to jest taka nazwa potoczna. Ja będę starał się zawsze wymieniać, jeżeli coś będzie kłączem, to będę mówił rhizoma kłącze, albo będzie korzeń. Za pomyłki od razu przepraszam. Czyli kłącze, korzeń. Następnie pokazuję teraz kwiat bzu. To jest flos, kwiat bzu z taką małą szypułeczką. Kwiat bzu, jak się pozyskuje, obcina się całe baldachimy kwiatów, potem się je suszy i obtrząsuje, żeby było dużo mniej pracy z tym. Niestety zawsze te malutkie łodyżki też zostaną, ale pachnie bardzo ładnie, widać, że jest świeży, żółciutki, pięknie się będzie zaparzał. Odsyłam do mojego materiału dotyczącego Sambucus nigra, czyli bzu, yy, bzu czarnego. To jest kwiat. Także jest suszony w bardzo niskiej temperaturze, nie przekraczającej dwudziestu pięciu stopni. Tu mamy owoc. Owoc bzu. E, proszę zobaczyć, jaki ładny, świecący. E, owoc bzu e, także e, ja suszę po prostu zabierając wilgoć. E, też jest to niska temperatura. E, jest bardzo dobrej jakości, doskonale e, działa, jest też zielem wzmacniającym układ odpornościowy. To jest owoc, czyli fruktus. Bardzo często różnego rodzaju orzeszki, które stosujemy, też są owocem. Nasiona to w momencie, kiedy zawiąże się, prawda, malutkie nasienie w jakiejś torebce nasiennej, później się otwiera, wysypuje nasiona. Niestety tutaj nie mam za bardzo nasion, żeby Państwu pokazać, ale będę o nich mówił w różnych materiałach. Tak więc owoc, fruktus. Jabłko jest owocem także. Gruszka także owoc gruszki.
Owoc, fructus, czyli mamy materiał zielarski, surowiec zielarski, zaczynając od dołu korzeń, radix, kłącze, rhizoma, następnie caulis, czyli ta łodyga, taki odrost, prawda, jednoroczny, jakiś caulis. Następnie jest folium. Z tego, z tej łodygi, czy, prawda, czy, czy z odrostu takiego jednorocznego możemy pozyskiwać korę, czyli cortex i oczywiście flos. No jeszcze stosuje się całe szyszki, różne, różnego rodzaju elementy rośliny, różnego rodzaju pazurki są jeszcze, tak jak ma na przykład Uncaria tomentosa, takie pazurki kocie. To jest, nie będę temu poświęcał za dużo czasu, ale to najczęściej to są takie malutkie odrosty, które się nazywa ramulus. Główne surowce zielarskie, jakie się używa, to jest korzeń, kłącze, łodyga, liść, kora, owoc, kwiat. I proszę sobie o tym zapamiętać. Jeżeli połączymy wszystkie te surowce na, naraz, prawda? Czyli utniemy roślinę tutaj, może taką, taką większą wezmę, o, tutaj mam tą klipdagę piękną. Utniemy tą roślinę tutaj i zmielimy całą tą roślinę albo ją poszatkujemy nożem na malutkie kawałki i ona będzie cała, nawet z korzeniem czasami, to się nazywa herba, czyli cała roślina. Dobrze? Wydaje mi się, że jest to jasne. Hmm, może jeszcze raz przypomnę. Zaczynając od dołu. Jest korzeń, kłącze, łodyga, liść, kwiat. W drzewach mamy jeszcze takie witki jednoroczne, odrosty, korę, oczywiście liście, kwiaty, pączki jeszcze mamy, mamy szyszki i różnego rodzaju inne części, takie jak, jak kolce, pazurki, jak w Uncarii tomentozie, czyli wilkakorze. Mamy takie pazurki, które się też używa i wiele innych um, surowców. Głównie będziemy mówili o tych najprostszych. Bardzo ważne jest, jak się je suszy. Jeżeli suszymy surowce zielarskie, ja preferuję niską temperaturę i troszeczkę wolniej. Nie należy używać dużych temperatur uderzeniowych przy ziołach, oczywiście nie truciznach, ponieważ są zioła, które musimy suszyć w wysokich temperaturach, ażeby pozbyć się z niej różnego rodzaju na przykład laktonów.
Od pięćdziesięciu plus. Staram się nie przekraczać trzydziestu stopni, dlatego że jeżeli na przykład zastosujemy wyższą temperaturę na chwilę, potem ją obniżamy, bardzo często tak się robi przy owocach, dochodzi do sytuacji, że kapilary się zamykają i te soki wszystkie w środku się gotują. Roślina traci bardzo dużo właściwości, więc suszenie powinno być powolne i nie wolno w żaden sposób powodować zamknięcia tych porów. Ja preferuję ciemne stanowiska do suszenia. Nie powinno być światła, szczególnie słonecznego. Generalnie zioła przechowuje się w ciemnych pojemnikach, w ciemnych szafkach. Nie należy przechowywać na słońcu, wystawiać na światło ledowe czy jakieś inne, ponieważ one momentalnie tracą swoje właściwości. Nie wiem, czym to jest podyktowane, ale tak jest. Czyli musi być wszystko przechowywane w ciemnych pojemnikach. Więc surowce zielarskie jest dosyć ciężko wyprodukować wysokiej jakości. Możemy zebrać na przykład bardzo dobry mniszek, piękny korzeń, naprawdę dwu-, trzyletni, czyli taki ekologiczny, naturalny, nie że jednego roku on wyrósł na hormonach wzrostu, i potem po prostu rzucimy go na słońce i po prostu go zmarnujemy. Mniszek należy suszyć także powoli. Korzeń można lekko naciąć, najlepiej nożem ceramicznym, więc to jest wszystko ręczna robota. I suszymy, my suszymy poprzez odsączanie wilgoci. Więc w ogóle nie ma, nie ma temperatury. To jest bardzo ważne, bardzo ważne. I jeszcze raz przypomnę, surowce zielarskie przechowujemy w, w, najlepiej oczywiście w niskich temperaturach, ale w ciemnych miejscach, pozbawionych światła słonecznego, a szczególnie tego nowoczesnego oświetlenia typu L E D, typu e, jakieś takie energooszczędne żarówki. Zioła przestają działać. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Dobrze. Teraz jak przygotowujemy surowce zielarskie? Tutaj zacznę może od naszego tradycyjnego przyrządzania surowców zielarskich, czyli zaparzania.